No hej, właśnie jak już wracałyśmy z Brukseli, miałyśmy jeszcze parę godzin, to były chyba 3 godziny w Eindhoven z powrotem, ponieważ Alicja mieszka w Kolonii i ona z Eindhoven miała busa do Kolonii, więc jeszcze miałyśmy chwilę czasu, żeby poczekać. I po prostu sobie łażąc po mieście spotkałyśmy sklep, którego wcześniej nie widziałam. To jest chyba jakaś nowość, albo ja po prostu nie obczaiłam tego wcześniej. Sklep nazywa się po prostu De Pindakaaswinkel, czyli po prostu sklep z masłem orzechowym. Tak wygląda logo. Pewnie nie widzicie tego, bo to jest dokładnie tak. I co jest takiego niezwykłego, bo co jest? Możecie powiedzieć, że tak naprawdę, no, co jest takiego niezwykłego w maśle orzechowym? Otóż Holendrzy bardzo lubią masło orzechowe, to po pierwsze, a po drugie to nie jest takie zwykłe masło, ponieważ to jest 100% orzechów tak naprawdę. To nie są jakieś słabe składy, to jest tak zwane świeże masło orzechowe, czyli on nie może stać 3 lata w szafce, tylko po prostu trzeba je zjadać tam, z tego co wyczytałam, przez najbliższe 4 miesiące. I co jest ciekawe, one występują w dwóch rozmiarach. W takim dużym, czyli to jest 420 ml i w takich małych, słodziutkich na próbę słoiczkach. I na przykład w takim dużym słoiczku, jak tutaj wyczytałam, znajduje się około 710 orzeszków. A dlaczego ten sklep jeszcze tak bardzo mnie zadziwił, chciałabym Wam pokazać, ponieważ no, pierwszy raz się spotkałam, aby tak dziwne smaki masła orzechowego były w sprzedaży i dostępne. Pokażę Wam na przebitce, jakie ja mam dostępne, bo kupiłam jakby takie najbardziej dziwne. Tam na miejscu też było o tyle fajnie, że można było spróbować. Pani dawała na patyczku tak trochę tego masła, więc można było sobie wszystko popróbować i dopiero potem zdecydować się, które chcemy. Mi najbardziej przypadł do smaku masło orzechowe z białą czekoladą. Dlatego kupiłam je w takim dużym słoiczku i jak widać już jesteśmy w połowie, także bardzo nam smakuje. A oprócz tego można było sobie kupić takie małe słoiczki innych smaków na spróbowanie i ja je wzięłam i dzisiaj je spróbujemy. A dlaczego to są takie niezwykłe smaki? To dlatego, że na przykład ten to jest masło orzechowe z czosnkiem i pieczoną cebulką. Proszę. Tutaj jest napisane, że w takim słoiczku znajduje się 70 orzeszków. Następnie jest chili i trawa cytrynowa, daktyle i cynamon, pomyliłam się, stroopwafel i cynamon. Stroopwafel to jest taki, no takie ciasteczko z Holandii, taki tofinek, nie wiem czy pamiętacie, czyli jakby taki super cienki wafelek, a po środku taki karmel. To można sobie właśnie na herbatkę położyć, to się tak fajnie rozpuszcza. No i ostatni smak to kokos i sól morska. Także Ja próbowałam tylko tą białą czekoladę i wiem, że jest przepyszna, bardzo mi smakuje. A dzisiaj z Wami na żywo spróbuję te 5 innych smaków i to będzie taki, no, moja pierwsza opinia, moje pierwsze wrażenie. Myślę, że, bo tu są jakby na słono 3 i 2 na nie, no odwrót, 2 na słono, 3 na słodko, więc może zacznijmy od tych słodkich, nie? Zacznijmy od takich mało hardkorowych, czyli stroopwafel, czyli tak naprawdę prawdopodobnie karmel, chociaż to mogą być kawałki stroopwafla. Stroopwafel i karmel. Otwieram. No pachnie bardzo ładnie i widzę, że tutaj na górze, nie wiem czy wy to zobaczycie, spróbuję. Tu na górze jest pokruszony stroopwafel właśnie. Mam takie sucharki, bo pomyślałam, że na tym będzie najfajniej. Aha, okej, tu są pokruszone stroopwafle, chrupie. Jej, to nie będzie tak łatwo. No ja tu sobie trochę nakładam. A, i on w środku też widzę, że jest wymieszany z tym stroopwaflem. No dobra, próbuję go sobie tu nałożyć. I próbuję. Bardzo dobra. Widzę mojego kota w oknie. No, bardzo dobre. Orzeszki, stroopwafel. Aha. Następnie weźmiemy daktyle. To są w ogóle daktyle? Mi się wydaje, że daktyle. Bo aż kurde zwątpiłam. Dajcie mi chwilę. A nie, przepraszam. Czyli to jest tylko z cynamonem. Tylko ten cynamon to jest jakiś Danel. Czyli to jest jakiś, nie wiem, to mi wygooglał, że to jest jakiś moment, aż skupiałam. Nie, dobrze mówiłam, daktyle! Dobrze, Kasia, daktyle. Czyli jak widzicie, tu na powierzchni, na górze, no dawaj ostrość, są kawałeczki daktyli. Czyli daktyle z cynamonem. To są słodkie, to ja nie będę myła tego noża za każdym razem. Tym bardziej, że te dwa smaki są... Boże, wiecie co? To trzeba chyba wymieszać, bo tu mi się wszystko w tego małego pici-pici słoiczka wysypuje, ale okej, udało mi się coś nabrać. Ja szczerze nie jestem fanką daktyli. Mam dużo prób do nich, żeby podejść i coś z nich zrobić, ale one są dla mnie po prostu za słodkie, wiecie? Jakoś nie ten. No i dobra.
No dobre. Bo to masło orzechowe, no w ogóle pewnie jest słodkie. Już zajebiście. Sorry. Bardzo dobrze. Tu mi ten super słodycz daktyli. Bardzo fajne. Bardzo mi to pasuje też. No i ostatni słodki, słono-słodki, powiedzmy, nie wiem w sumie. To będzie kokos i sól morska. I tutaj już na wierzchu nie ma nic, ale jest, jak widzicie, po prostu się oddzielił olej, co świadczy tylko dobrze o tym. Tylko dobrze o tym świadczy, że to jest bardzo dobre masło orzechowe. To sobie można wymieszać. I takie masło orzechowe przez to też mają niestety krótszą żywotność, bo jak ten olej się oddzieli, to ta masa, która zostaje, to się robi taka twarda, nie? I czasami tego nie da się wymieszać tak do końca, więc to jest męczące i lepiej po prostu zjeść to masło szybciej, a nie trzymać je przez 2 lata w szafce czy przez rok. No to próbuję. Nie czuję tej soli. Nie czuję tej soli, bo szczerze to nie czuję. Bo dla mnie masło orzechowe zawsze jest takie ciupkę słone. A kokos? Pewnie chodzi o to, że tam są jakieś... No trochę jak pachnie nad kokosem. Pewnie te wiórki kokosowe są w środku, ale szczerze to smakuje jak zwykłe masło, takie klasyczne. Także no szału nie ma, biorąc pod uwagę chociażby faworyta, czyli białą czekoladę. Ja Wam pokażę, jak ta biała czekolada wygląda. Bo ona miała na wierzchu masę takiej z białej czekolady, to chyba może nieładnie, z białej czekolady, jak się mówi, no takich kawałków białej czekolady i to trzeba było wymieszać. No i ogólnie pycha, super. No dobra, słuchajcie, umyję sobie ten nożyk, umyję, w sensie wytrę go, bo nie będę brudzić kolejnego. I zaczniemy od tych bardziej hardkorowych. Myślę, że czosnek i cebulę zostawię sobie na koniec, żeby nie psuć sobie żadnych tutaj kubków smakowych. Więc teraz chili i trawa cytrynowa. Pachnie inaczej niż zwykłe masło orzechowe. Też się tutaj... Mam coś na twarz. Też tutaj widzicie jest tylko olej, który się po prostu wydzielił. Także sobie to wymieszam wszystko. Bam, bam. No pachnie, powiem Wam, że <laughs> pachnie wytrawnie. <laughs> Jak mam być szczera. No i dobra, spróbujemy. Trochę się boję, bo jestem ciekawa, czy to będzie ostre, czy...
Czy masło orzechowe może być ostre? Teoretycznie tutaj jedzą te sate, czyli to jest jakby taki krem z orzeszków ziemnych, którego ja szczerze naprawdę nie lubię do mięsa. No ale to może być ciekawe. O Boże, jakie ostre! To jest pikantne, słuchajcie. <laughs> Ale zaskoczenie, bo to nagle przyszło. No nie, no to jest pikantne. O, <laughs> jak bardzo! Jest bardzo pikantne, słuchajcie. Wow. No to jest jak ktoś sobie kanapkę na wytrawie i pomidora do tego dała chyba. Naprawdę, nie? No, <laughs> o, ale ostre. To jest naprawdę ostre, wiecie co? Chyba sobie aż muszę sobie popić, ale jest naprawdę bardzo ciekawe. Jest dosłownie czymś innym, czymś, czego nie spodziewałabym się po maśle orzechowym. Także dla fanów ostrości i jakichś takich innych smaków połączeń, no, polecam. Wezmę się, napiję wody, żeby trochę zniwelować tę ostrość i idziemy do ostatniej, po prostu do ostatniego smaku, czyli czosnek i cebulka. Dobra, jestem z powrotem, czyli przechodzimy do ostatniego smaku. Ja sobie tylko jeszcze wyczyszczę nożyk, żeby nie było tej ostrości. Powinnam może wziąć nowy, ale nie chcę mi się tego myć. No dobra. On jest w ogóle... Wow. <laughs> On jest dużo ciemniejszy niż każde inne masełko. Także... Nie czuć jakoś czosnku czy cebuli. Jest olej taki wydzielony na górze, który sobie... O, a tu są jakieś kawałki. Coś tutaj jest w środku, słuchajcie. Czy... Ej. <laughs> Wiecie, co jest w środku? W środku jest taka prażona cebula. Wiecie, taka, którą na hot doga w Ikei dają. Ej, bez kitu, bo chrupie normalnie jak mieszam. To może być mega dziwne. Może taką cebulką, taką słodką, wiecie, jak cebulka się praży, ona jest słodka. No to czymś takim delikatnie zajeżdża, ale tak naprawdę, czy ja będę miała ostrość? Por favor. Ale tak naprawdę to nie ma różnicy na ten moment. W każdym razie próbujemy. Wezmę sobie trochę tej chrupiącej cebulki. No ciekawe, ciekawe. No to próbuję.
Kiełbaski do tego brakuje. Powiem wam, że czuć tą cebulkę, jak już się ją przegryzie oczywiście. Jest dobre. <laughs> Jak mam być szczera, to jest bardzo smaczne, bo ta cebulka taka prażona jest słodka. I to bardzo fajnie jakoś podbija ten smak orzeszków. Czemu to mi się nie chce zakręcić? Fajnie podbija smak orzeszków. Co prawda nie czuję czosnku, ale może to tylko... O nie, moment. Taki posmak czosnku <laughs> jest. No, tak z buzi. Teraz dopiero doszło. Także też nie powiem, dość spore zaskoczenie, bo ja nigdy nie jadłam masła orzechowego na słono. Zawsze raczej ta opcja na słodko, nie? Także szczerze to powiem Wam, że wszystkie były bardzo dobre. To oczywiście, no to jest taki słodki, jakby dodać białej czekolady do zwykłego masła orzechowego. Także taki deser. Ale te 5 innych smaków to no coś ciekawego. Wiem, że jeszcze był smak, tylko on nie występował w małych słoiczkach, bo to była jakaś taka nowość sezonowa, coś z jabłkiem, szarlotka, coś takiego. Też było fajne i on miał kawałki jabłka tam w środku. To było bardzo ciekawe, więc ja, jak mam być szczera, to Wam serdecznie polecam. Jeżeli ktoś jest tu w Holandii, bo to występuje tylko w Holandii i tutaj nie mam spisu żadnego, ale pamiętam, że było bardzo dużo miejsc, gdzie to występuje. Oczywiście te wszystkie duże, Rotterdam, Haga, tam to występowało. Arnhem, Eindhoven, Amsterdam oczywiście. Także bardzo dużo punktów, gdzie można sobie takie masło orzechowe kupić. Nie wiem, czy też opcja jest, żeby kupić online. Ja Wam napiszę tutaj stronę jak coś, bo to jest coś innego i powiem Wam, że ze mną była koleżanka, która po prostu kupiła znajomej na prezent. Pomyślała, że to jest super prezent dla koleżanki swojej. Ja też uważam, że to jest ekstra prezent dla osób, które na przykład bardzo lubią masło orzechowe albo bardzo interesują się jakąś kuchnią i szukają nowych smaków. Pomysł super. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem, jeżeli napiszecie mi coś w komentarzach. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, bo tam wrzucam na bieżąco, bardziej się udzielam niż tutaj. I widzimy się po prostu w następnym filmie. Dzięki wielkie, na razie, cześć!